Przed nami kolejny trening ogólnorozwojowy, kolejne 30 minut wysiłku, bardziej dynamicznego i bardziej statycznego. Zresztą jeżeli braliście udział w poprzednich treningach, no to mniej więcej wiecie, czego się spodziewać. Dzisiaj standardowo rozpoczniemy od truchciku w miejscu, który powinien nas troszeczkę rozgrzać i rozruszać na sam początek tego 30-minutowego ćwiczenia, tych 30-minutowych ćwiczeń. Zatem biegniemy w miejscu, luźno spadamy na palce, tak żeby pięty raczej nie dotykały ziemi, żebyśmy utrzymywali się cały czas na pewnej wysokości. Nie musimy narzucać dużego tempa. Ważniejsze jest to, żebyśmy <laughs> robili to dokładnie, żebyśmy faktycznie rozruszali się dzisiaj troszeczkę i podnieśli tę pracę serca, podnieśli to tempo pracy serca, no i też ta wydolność oddechowa, żeby nam troszeczkę wzrosła. Zatem zaczynamy od lekkiego biegu w miejscu, truchciku w miejscu. Na dworze już robi się chłodno, no ale cały czas treningi musimy ograniczyć do tych treningów wideo, te nasze spotkania. No i niestety na jakiś czas będzie musiało nam to wystarczyć. Ale oczywiście, jeżeli chcecie wychodzić, chcecie chodzić z kijami na przykład po lesie albo trenować sami, jak najbardziej, nic nie stoi na przeszkodzie, tylko pamiętajcie o tych dystansach między ludźmi. To jest naprawdę ważna rzecz, trzeba dbać o swoje bezpieczeństwo. No i teraz przeskoki z nogami na boki, z nogi na nogę i ćwiczymy dalej. Lądujemy miękko, cały czas na palcach, tak żeby piętami nie dotykać ziemi, ale żeby te stopy troszeczkę pracowały. I wracamy do normalnego truchciku. Ok, nogi troszeczkę wyżej, kolanka trochę wyżej. I pięty o pośladki. Ok, zatrzymujemy się, wszystko w porządku. I barkami kręcimy do przodu i do tyłu.
I teraz ręce szeroko i robimy małe kółka do przodu. Pięści zaciśnięte albo rozczapierzone palce, jak tam wolicie. Nie ma to tutaj dużego znaczenia. I małe kółka do przodu. I kręcimy jeszcze chwilę. I jeszcze 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i duże kółka teraz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy, ale to jeszcze nie koniec, bo jeszcze do tyłu małe kółka. Zatem wracamy do tej pozycji i kręcimy małe kółeczka do tyłu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I duże kółka do tyłu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Rozluźniamy. Rozluźniamy. Teraz weźmiemy sobie krzesełko. Jakieś takie, które macie pod ręką. Stawiamy je w taki sposób, żeby było wygodne. Wygodne dla nas, jeżeli chodzi o miejsce, gdzie możemy się podeprzeć z jednej strony, a z drugiej strony ważne jest to, żeby ono nigdzie się nie ruszało. Jeżeli stoicie na dywanie, możecie zaprzeć się nim na dywanie. Najlepiej jest postawić gdzieś przy ścianie, żeby na pewno nam nie odjechało. Bo teraz będziemy robili tę deskę, ale w pozycji takiej niemalże pionowej, czyli nie schodzimy do leżenia na ziemi, po prostu tylko wykorzystamy w tym celu krzesło. To jest troszeczkę mniej wymagające, mniej wysiłkowe, ale tak czy siak potrafi dać w kość, o czym za chwileczkę się przekonacie, jeżeli jeszcze tego ćwiczenia nie robiliście. Zatem łapiemy się za krzesełko dwoma rękoma, odchodzimy stopami dość daleko, nie musi być bardzo daleko, tak żebyśmy po prostu tutaj mieli pewne obciążenie. Jeżeli byłoby nam za lekko, to możemy odejść trochę bardziej do tyłu, jeżeli za ciężko, to zrobić krok do przodu. No i teraz jak stoimy na pełnych stopach i mamy pośladki wypięte do tyłu, no to przekierowujemy biodra do przodu, stajemy na palce I trzymamy się w tej pozycji. Tu powinniśmy mieć biodra właśnie w jednej linii z plecami i powinniśmy już czuć teraz, że mięśnie brzucha nam się ładnie napinają. Tak naprawdę pracują nam też mięśnie pleców, szczególnie te w okolicach lędźwi, więc w ten sposób, taki dość prosty tak naprawdę sposób, angażujemy tę partię tego rdzenia mięśniowego, który jest bardzo ważny dla naszej codziennej sylwetki, dla naszej codziennej postawy, dlatego czy nas te plecy bolą, czy nie, no bo pamiętajmy, że to mięśnie podtrzymują kręgosłup i to na mięśniach w pierwszej kolejności spoczywa cały ciężar. Jeżeli mięśnie będziecie mieli tutaj wyćwiczone, no to wasza postawa będzie w stanie znieść więcej po prostu w ten sposób, czy więcej siedzenia, czy też więcej ciężarów, czy po prostu więcej tego chodzenia na co dzień. Zatem to warto mieć na uwadze i robić sobie tego typu ćwiczenia, które naprawdę nie wymagają wiele, robić dość często, nawet na co dzień. Zatem trzymamy jeszcze chwilkę. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Mam nadzieję, że tutaj czujecie, że ta praca się odbyła, bo to jest właśnie bardzo ważna rzecz. Deskę oczywiście można robić też w takiej pozycji pompki na ziemi, więc w ten sposób te tak zwane planki właśnie się ćwiczy dość intensywnie. A teraz wykorzystamy sobie krzesełko do czego innego. Będziemy w tym momencie podnosić się na samych palcach. No tutaj tylko to krzesełko jest po to, żeby pomóc nam w zachowaniu równowagi. Zatem bierzemy tę nogę jedną, podnosimy, czyli tę wewnętrzną na początek może i teraz lecimy góra i dół. Dłoń i podpórka, jeżeli chodzi o krzesło, służą tylko do zachowania równowagi, a nie do tego, żeby się podpierać na tym. Pracujemy tylko łydką, tak naprawdę tylko podnosimy piętę w górę. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Super. Teraz zmienimy stronę. Krzesełko można sobie przestawić, żeby było wygodniej. I podnosimy nogę od strony wewnętrznej i na drugiej podnosimy się do góry. Można oczywiście też to robić bez krzesełka, ale bez krzesełka trudniej jest utrzymać równowagę, więc taka podpórka, to może być też ściana, no cokolwiek tak naprawdę, co macie pod ręką, może być nam bardzo przydatne.
5, 4, 3, 2, 1. I jeszcze raz. I super. Rozluźniamy nogi. Troszeczkę łydki popracowały, więc my sobie wrócimy teraz do naszej deski. Zatem krzesełko zaparte dobrze, na pewno, żeby nam się nie przesunęło, nie pojechało do przodu, to jest naprawdę istotna rzecz. Przechodzimy do tyłu, mniej więcej na taką samą odległość, jak byliście ostatnio, chyba że było to za blisko. I teraz kierujemy biodra do przodu, stajemy z tyłu na palcach, tak żeby pięty były w powietrzu, sylwetka prosta i trzymamy w ten sposób. Jeżeli chodzi o planki, o te deski, to ćwiczenia zazwyczaj, jeżeli robimy to regularnie, to najlepiej, żeby to polegało na robieniu serii po prostu, czyli robicie sobie na przykład 4 serie po 30 sekund. Jeżeli to jest mało, no to wydłużacie odpowiednio i z każdym dniem troszeczkę, troszeczkę dalej, troszeczkę więcej, troszeczkę dłużej. Tylko nie przeskok z pół minuty na minutę od razu, tylko co 10 sekund na przykład, czy co 5 sekund. W pewnym momencie, jeżeli byście robili regularnie tego typu rzeczy, no to byście doszli do tych kilku minut, które by wam no, sprawiały jednak pewien, dla was byłyby pewnym wyzwaniem i sprawiały pewien, no może nie tyle dyskomfort, co no, byłby obciążeniem też odpowiednim dla mięśni i te mięśnie by były coraz silniejsze, więc generalnie te kilka minut, takie 3-4 minuty to jest już naprawdę bardzo fajny wynik, jeżeli mówimy o tej desce, którą robi się w pozycji pompki, czyli już całkowicie na ziemi. To, co my robimy teraz, to jest taka rzecz troszeczkę łatwiejsza, więc jeżeli wam jest za łatwo, no to zróbcie krok do tyłu. Musi być duży. I teraz czujcie, jak te mięśnie pracują. No i w ten sposób trzymamy jeszcze chwilkę i 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i super. Przechodzimy powoli do przodu. Elegancko to wszystko tutaj wygląda. Zatem teraz wrócimy do ćwiczeń na nasze nogi, czyli robimy dokładnie to samo, co robiliśmy wcześniej. Teraz krzesełko stawiamy z boku, jedną nogę podnosimy, tę od wewnątrz i wchodzimy na palce. Raz.
I 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Super. Rozluźniamy. Jedną drogą też na zapas, ale rozluźniamy, żeby ten ciężar, taki ten kamień zbity, który czasami może się powstać, żeby w łydce szczególnie, żeby nam zszedł z nogi, żebyśmy czuli się już komfortowo. I teraz odstawiamy krzesełko na drugą stronę i robimy dokładnie to samo, ale na drugą nogę. I 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Rozluźniamy jedną nogę, drugą na spokojnie. Zrobimy jeszcze raz tę deskę tutaj i troszeczkę zwiększymy tempo, żebyśmy się nie pospali. Zatem bierzemy, podpieramy się o krzesło. W tym momencie wychodzimy tak daleko, jak nam wygodnie i sylwetka do przodu i trzymamy przez jakiś czas. Uważajcie oczywiście, żeby krzesło Wam nie odjechało do przodu, ani nie odjechało, ani się nie przechyliło. To jest bardzo ważne, żebyście byli po prostu bezpieczni. I trzymamy. Jeszcze chwilę. Teraz możemy zrobić sobie troszeczkę krócej, zatem 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i super. Rozluźniamy, odstawiamy krzesło, nie będzie nam w tym momencie już potrzebne. Zatem teraz stajemy w rozkroku i teraz w dół, staramy się dotknąć ziemi i w górę. I dół, góra, dół, góra. Kilka razy. Ale tak już troszeczkę w tempie. Nie chodzi o to, żeby być za głęboko. Chodzi o to raczej, żeby po prostu schylać się odpowiednio szybko. Ale też nie bardzo głęboko, żeby wam nic przypadkiem w tych plecach nie strzeliło. Bardziej ruch góra i dół.
I teraz góra i do lewej nogi, góra i do prawej. Góra, lewa, góra, prawa, lewa, prawa. Dobra, teraz góra i środek jeszcze kilka razy. Raz, do 5, 2, 3, 4, 5. Super, zostajemy w rozkroku. Możemy tutaj troszeczkę przygiąć się kilka razy, ok, żeby te ścięgna nam troszeczkę odpuściły za kolanami. I teraz przejdziemy do przysiadów. Zatem ręce będziemy brali przed siebie przy przysiadzie i tyle jak na razie. Zatem raz, dwa, plecy prosto, 3, 4, 5, z tyłu łopatki łączymy, 6 i ręce wyciągamy do przodu, plecy cały czas prosto, 8, 9, 10. I teraz to samo, ale ręce skierowane w dół, plecy prosto, staramy się dotknąć ziemi, jeżeli to jest trudne, wtedy sobie odpuszczamy i troszeczkę nad ziemią. Zatem raz, dwa, trzy, plecy prosto, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I to samo, tylko ręce przed siebie. Raz, z tyłu łopatki łączymy. Dwa, plecy prosto cały czas. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz ręce do ziemi, plecy prosto. Raz, dwa, trzy, cztery. Nie trzeba dotykać ziemi. Ważne, żeby plecy utrzymać cały czas prosto. I żeby tutaj robić te w miarę głębokie przysiady. Tyle, ile jesteście w stanie. 9, 10. Ręce przed siebie. Raz. I łopatki łączymy. 2, 3, czyli z przodu klatka piersiowa do przodu. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I teraz do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, plecy prosto. 6, 7, łopatki razem z tyłu. 8, 9, 10 i ręce do przodu. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I do środka. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Wstajemy do pełnego wyprostowania kolan. 9, 10. Raz, dwa, trzy. Jeszcze kilka razy. 4, 5, 6, 7, 8. Plecy prosto. 9, 10. I do środka. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jeszcze raz do przodu, jeszcze raz będzie do dołu. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I ostatni raz do dołu. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok. Rozluźniamy. Wszystko super. Ale nie odpoczywajcie za bardzo, bo to nie koniec. Jeszcze moment. Rozluźniamy, wszystko w porządku. I teraz przechodzimy troszeczkę na bok, na jedną ze stron, stajemy w rozkroku, może być trochę mniejszy niż ostatnio i robimy przysiad do tej pozycji, wyskok i wracamy. Raz, dwa, trzy, do 10, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Super, teraz zrobimy dokładnie to samo, ale z przeskokiem trochę na prawo. Raz i na lewo. Dwa, trzy. Nie musi być wysoko. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, super. Chwila oddechu. I wracamy do tego samego. Zatem teraz lekki rozkrok, przysiad i hop. Raz, dwa, trzy, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, chwila oddechu. 10.
9, 8, 3, 2, 1 i znowu przysiad. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, super. Elegancko. Chwila oddechu. Strzepujemy nogi. To jest takie wysiłkowe, mimo że nie bardzo ciężkie fizycznie. To wysiłkowe i powoduje zadyszkę, głównie dlatego, że pracujemy największymi mięśniami w ciele, które potrzebują dużo tlenu do pracy, więc serce nam przyspiesza, szybciej pompuje tę krew, szybciej dostarcza tlen, ale też płuca muszą szybciej pracować wydajniej, żeby ten tlen w krwi się znalazł. Więc tak to wygląda. Dobra, teraz pajacyki, żeby nie złapać za dużo oddechu przypadkiem. Więc stańcie sobie szeroko, nogi szeroko, ręce szeroko i skaczemy. Nie musi być wysoko. Ważne, żeby zrobić pełen ruch, mniej więcej w tempie. Jeżeli dla Was za szybko, to oczywiście zwolnijcie, ale dobrze jest to tempo utrzymać. Dzisiaj w ten sposób troszeczkę możemy się z niej zmęczyć. Jeszcze 5 minut zostało tylko. Więc końcóweczka. Naprawdę te pajacyki będą naszym ostatnim ćwiczeniem, potem tylko rozciąganie. Więc wytrzymajmy trochę. Lądujemy miękko, na podbicie, na palce. Pięty staramy się mieć cały czas w powietrzu. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Super. Dobra robota.
I teraz stajemy w lekkim rozkroku i głęboki wdech nosem i wydech ustami. Wdech nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. Uspokójmy oddech. Wdech nosem, wydech. Wdech nosem i wydech. I wdech nosem. Jeszcze raz. I wdech. Super. Teraz stajemy sobie z jedną nogą do przodu, drugą z tyłu. Tą nogą, noga zakroczna powinna być na palcach, lekko ugięta, tu nie widać, no ale lekko ugięta, przednia też ugięta i naciskamy na ścięgno Achillesa, na piętę, żeby to ścięgno troszeczkę porozciągać. Kilka razy. I przechylamy się do przodu, schodzimy nisko i kilka razy w tę stronę. Ręce mogą powędrować już na ziemię i pracujemy tak naprawdę biodrami w tym momencie. Ok, podnosimy się, super. Zmiana teraz na drugą stronę. I to samo. Noga zakroczna na palcach, lekko ugięta w kolanie, przednia prawie pod kątem 90 stopni i dociskamy biodrami. Czyli ręce na ziemi i dociskamy biodrami. Na chwileczkę zrobimy ścięgno Achillesa, o którym zapomnieliśmy. A teraz podnosimy się i wciskamy piętę w ziemi. Kilka razy. I to jest ścięgno Achillesa, niech napracuje. Okej, wstajemy, super. Rozluźniamy. Jeszcze jedna rzecz, ta, która też zawsze się pojawia u nas na filmach. Zatem bierzemy jedną nogę, utrzymujemy równowagę. Najpierw bierzemy jedną nogę, stawiamy na udzie, troszeczkę nad kolanem, ręce wysoko, ręce szeroko. Podnosimy je teraz do góry i patrzymy się na sufit. Oddychamy sobie na spokojnie. Staramy się utrzymać równowagę. Jeżeli czujecie się w tej pozycji dobrze, to zamknijcie oczy, chociażby na chwilę. I stoimy.
Możemy teraz też, jeżeli Wam się dobrze stoi oczywiście, poćwiczyć sobie troszeczkę oddechy. Czyli ręce w dół i teraz wdech w górę nosem i wydech. I wdech. I wydech. Jeszcze raz wdech. I wydech. I super. Zmieniamy nogę teraz. Kładziemy drugą tutaj na udzie, nad kolanem. I ręce szeroko, ręce w górę, znowu w górę. I zamykamy oczy, jeżeli się dobrze czujecie. Wystarczająco stabilnie, żeby móc to zrobić. I teraz znowu ręce w dół i wdech. I wydech. I wdech. I wdech. Wdech. I wydech. I jeszcze raz. I wydech. Ok, to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy dzień, za dzisiejszy trening. Widzimy się za tydzień na YouTubie Gdyńskiej Spółdzielni Mieszkaniowej. Zatem oglądajcie też poprzednie odcinki, oglądajcie następne odcinki. I tyle. Bądźcie zdrowi.